Usiadła na niewłaściwym miejscu w samolocie. Nieznajomy obok niej okazał się prezesem szukającym czegoś prawdziwego. Proszę pani, blokuje pani przejście. Ostry głos za nią wyrwał Agatę z zamyślenia. Poprawiła torbę dziecka wrzynającą się jej w ramię i posłała słaby uśmiech. Maja, jej 9-miesięczna córka, cicho zakwiliła w jej ramionach z policzkami zaczerwienionymi i zaciśniętymi piąstkami. Była o krok od wybuchu płaczu. Przepraszam, mruknęła Agata, ciągnąc swoją zniszczoną walizkę przez ciasne przejście. Jej oczy szukały numerów. Rząd 19, 20, 21. Już prawie. Maja wydała z siebie ostry krzyk. Agata grzebała w torbie w poszukiwaniu butelki, a jej tętno przyspieszyło. Czuła na plecach ciężar spojrzeń. Wtedy ulga, puste miejsce przy oknie. Nikt obok. Nie sprawdziła biletu. Po prostu musiała usiąść. Wślizgnęła się na miejsce, szybko usadawiając Maję na kolanach. Płacz dziecka zamienił się w czkawkę. Świat skurczył się do hałasu i ruchu. Nad jej kolanami pojawił się cień. Stał tam wysoki mężczyzna o szerokich ramionach, ubrany w nienaganną białą koszulę i granatowe spodnie. Wyglądał nie na miejscu w klasie ekonomicznej. Jego chłodne, szare oczy przeniosły się z biletu w jego dłoni na Agatę i jej dziecko. Zanim będziemy kontynuować, prosimy, skomentuj, z jakiego miasta nas oglądasz. Uwielbiamy wiedzieć, skąd jesteście. Prosimy również o zasubskrybowanie kanału, by oglądać więcej takich historii. Kontynuując, żołądek Agaty ścisnął się. Och, powiedziała w panice. Tak mi przykro. Myślałam, że to miejsce jest wolne. Mogę się przesiąść, naprawdę. Zaczęła wstawać, żonglując torbą i dzieckiem. Maja znów zaczęła płakać. Mężczyzna uniósł spokojnie dłoń. W porządku. Proszę zostać. Ja usiądę tutaj. Nie czekając, wsunął się na środkowe siedzenie obok niej. Jest pan pewien? Zamrugała Agata. Spojrzał na nią, potem na Maję. Jestem pewien. Coś w jego spokojnej pewności siebie ją uspokoiło. Dziękuję, szepnęła. Agata nie wiedziała, że mężczyzna obok niej to Bartosz Wilk, prezes firmy technologicznej, którego nazwisko było synonimem innowacji. Ale dziś klasa biznesowa była wyprzedana. Zajął ostatnie miejsce w klasie ekonomicznej na pilne spotkanie w Gdańsku. Spodziewał się niewygody, może głośnego dziecka w pobliżu, ale nie tego. Nie kobiety siedzącej na jego miejscu z dzieckiem.
Otworzył usta, by poprosić ją o przesunięcie się. I wtedy zauważył siniaka, bladego, prawie ukrytego pod makijażem. Sposób, w jaki ochronnie trzymała dziecko, lekkie drżenie jej dłoni, strach za jej przeprosinami. I nagle przypomniał sobie swoją siostrę, Klarę z przerażonymi oczami, trzymającą swoje dziecko, uciekającą przed bólem. Bartosz nie zdążył jej pomóc. Spojrzał ponownie na Agatę i usiadł bez słowa. Agata powoli wypuściła powietrze. Maja, teraz cicho ssąc, wtuliła się w jej ramiona. Agata rzuciła okiem na mężczyznę obok. Większość zrobiłaby scenę, on nie. Naprawdę to doceniam. To był długi dzień. Odwrócił się do niej. Wyobrażam sobie. Między nimi zapadła cisza, nie niezręczna, po prostu obecna. Maja zasnęła, a jej mała piąstka zacisnęła się na koszuli Agaty. Samolot zaczął kołować. Bartosz też się oparł, zamykając na chwilę oczy. Dwoje nieznajomych, dwie historie połączone miejscem w samolocie i czymś niewypowiedzianym. Żadne z nich jeszcze tego nie wiedziało, ale ten lot miał wszystko zmienić. Kontrast między nimi był niemal filmowy. Agata w wyblakłych dżinsach i z cieniami pod oczami wyglądała, jakby od miesięcy nie przespała całej nocy. Obok niej Bartosz, nienaganny w swoich markowych ubraniach. Jego zegarek kosztował więcej niż miesięczny czynsz Agaty. Wtedy Maja zaczęła płakać. Nagły, ostry krzyk wypełnił kabinę. Kilku pasażerów jęknęło. Policzki Agaty zapłonęły wstydem. Tak mi przykro, szepnęła, grzebiąc w torbie. Nakrętka od butelki wyślizgnęła się jej i potoczyła pod siedzenie. Bartosz poruszył się bez słowa. Schylił się, podniósł nakrętkę i podał jej. Potrzebuje pani gorącej wody? Zapytał spokojnym głosem. Ja zazwyczaj proszę stewardesę. Bartosz już naciskał przycisk przywołania. Gdy podeszła stewardesa, odezwał się przed Agatą. Czy moglibyśmy prosić o trochę gorącej wody do butelki dla dziecka? Stewardesa wróciła po minucie. Bartosz ostrożnie wlał wodę do butelki, sprawdził temperaturę i podał ją Agacie. Maja natychmiast ją chwyciła. W kilka sekund dziecko się uspokoiło. Dziękuję, naprawdę. Głos Agaty był ledwo słyszalny. Uśmiechnął się lekko. Maja westchnęła cicho i wyciągnęła małą rączkę, chwytając palec wskazujący Bartosza.
Spojrzał na małą piąstkę owiniętą wokół jego palca, a w jego piersi rozkwitło dziwne ciepło. Coś w tym geście, całkowicie niewinnym, całkowicie ufnym, rozbroiło go. Agata patrzyła na tę chwilę w cichym podziwie. Nie spodziewała się pomocy, nie spodziewała się życzliwości. Większość ludzi się denerwuje, powiedziała. Bartosz w końcu odwrócił się, by spojrzeć na nią w pełni. To dziecko, powiedział po prostu. Ona też ma prawo istnieć. Agata patrzyła na niego przez długą chwilę i w tym czasie coś się zmieniło. Mur, gruby, niewidzialny, między ich światami, pękł. Ktoś postanowił być miły, nie z obowiązku, ale dlatego, że ją zobaczył i postanowił nie odwracać się. I gdy Maja zasnęła spokojnie, z palcami wciąż owiniętymi wokół jego, Agata poczuła, że oddycha lżej. Może, tylko może, nie wszyscy nieznajomi byli niebezpieczni. Maja w końcu zasnęła. Jej mała główka opierała się o pierś Agaty, a butelka wysunęła się z jej rozluźnionych palców. Agata powoli odetchnęła, pozwalając sobie na rzadką chwilę spokoju. Jeszcze raz dziękuję. Większość ludzi po prostu przewraca oczami. Bartosz odwrócił się do niej. W duchu przewróciłem, powiedział sucho, a potem uśmiechnął się na pół sekundy. Agata roześmiała się. Pół sekundy to wciąż rekord. Chwila przerwy, zanim Bartosz zapytał, dokąd pani leci? Do Gdańska. Zatrzymam się u kuzynki, dopóki nie poukładam sobie spraw. Nowy początek? Skinęła głową. Mam nadzieję. Bartosz dał jej przestrzeń. Byłam nauczycielką w przedszkolu, powiedziała po chwili. Kochałam to. Potem wyszłam za mąż, za młodo. Myślałam, że wiem, jak wygląda miłość. To nie była miłość, to była kontrola. Kontrolował wszystko. Przestałam poznawać samą siebie. Bartosz nie przerywał. Zostałam nawet, gdy bolało. Myślałam, że muszę. Ale potem urodziła się Maja. Spojrzała na córkę. Nie mogłam pozwolić, by dorastała, myśląc, że taka miłość jest normalna. Pewnej nocy spakowałam torbę i wyszłam. Bez planu, tylko my dwie. Głos Bartosza był cichy. To odważne. To nie wydaje się odważne. Wciąż się boję. Za każdym razem, gdy ktoś patrzy na mnie zbyt długo, zastanawiam się, czy mnie osądza, czy, co gorsza, czy on nadchodzi. Rozumiem, powiedział cicho Bartosz. Agata odwróciła się do niego. Rozumiesz? Zawahał się, a potem skinął głową. Moja narzeczona zginęła w wypadku samochodowym. Jechała na spotkanie ze mną, żeby uczcić awans. Potem przestałem próbować cokolwiek czuć. Biznes miał sens, emocje nie.
Spojrzenie Agaty złagodniało. Zobaczyła ból pod jego dopracowaną fasadą. Bartosz sięgnął po notatnik i długopis. Z wyćwiczonymi rękami zaczął składać papier. Co pan robi? Zapytała Agata. Coś, co robiła moja siostra. Pomagało jej to na lęk. Kilka minut później podał jej małą papierową gwiazdkę i delikatnie położył ją obok dłoni Mai. Dla niej, na lepsze dni. Agata wpatrywała się w nią. W gardle urosła jej gula. Nikt nigdy nic dla niej nie zrobił. Na wszystko jest pierwszy raz. Uśmiechnęła się szczerze. Światła w kabinie przygasły. Ciało Agaty zaczęło poddawać się zmęczeniu. Bartosz to zauważył. Może pani spać, popilnuję jej. Jest pan pewien? Zawahała się. Skinął głową. Obiecuję. W ciągu kilku minut zasnęła. Bartosz długo na nie patrzył. Dwoje nieznajomych, jedna krucha więź. Potem sięgnął po koc lotniczy i starannie je nim okrył. Oparł się, wpatrując w małą papierową gwiazdkę. Może, tylko może, coś w nim też się zmieniało. Gdzieś nad centralną Polską Agata gwałtownie się poruszyła, a jej oddech uwiązł w gardle. Nie! Wysapała z zamkniętymi oczami. Proszę, nie zabieraj jej! Bartosz delikatnie ją obudził. Hej, wszystko w porządku, jesteś tu bezpieczna. Agata powoli otworzyła oczy. Przepraszam, nie chciałam, miałam koszmar o nim. Bartosz milczał, dając jej przestrzeń. Głos Agaty obniżył się. W śnie nas znalazł. Próbował mi ją odebrać, nie mogłam się ruszyć. Jesteś teraz bezpieczna. Nie ma go tu i nie jesteś sama. Agata spojrzała na niego. Jej oczy, choć zmęczone, były teraz surowe, prawdziwe. Wyszłam bez niczego. Spałam w schronisku przez 3 noce. Teraz zatrzymamy się u mojej kuzynki, ale nie chcę być wiecznym ciężarem. Chcę, żeby Maja dorastała, śmiejąc się, a nie wzdrygając. Nie potrzebuję ratunku, potrzebuję tylko miejsca, gdzie będzie mogła być szczęśliwa. Pierś Bartosza ścisnęła się. Spotkał wiele kobiet, ale żadna nie patrzyła na niego w ten sposób. Bez filtrów, bez planów, tylko z brutalną, szczerą odwagą. Miałem siostrę, powiedział cicho. Klarę, była jak ty, dobra, silna, zbyt dumna, by prosić o pomoc. Jej chłopak też ją bił. Nikomu nie powiedziała, aż było za późno. Oddech Agaty zamarł. Pewnej nocy wrócił pijany.
Nigdy więcej nie wyszła. Agata zakryła usta dłonią. Tak mi przykro, skinął głową. Nie mogłem jej uratować. Ani kobiety, którą kochałem. Od tamtej pory to tylko przetrwanie. Zapadła ciężka cisza. Ból rozpoznaje ból. Agata sięgnęła po ten sam notatnik, którego użył Bartosz. Wyrwała kartkę i zaczęła składać. Chwilę później podała mu małą papierową gwiazdkę. Dla ciebie, żebyś pamiętał, że dziś komuś pomogłeś. Bartosz spojrzał na gwiazdkę w swojej dłoni. Była mniejsza od jego, trochę krzywa, ale zrobiona z troską. Nikt mi nic takiego nie dał od lat, szepnął. Włożył gwiazdkę origami do kieszeni koszuli, blisko serca. Na krótką chwilę hałas w kabinie ucichł. Przeszłość, żal, strach, ciężar uniosły się na tyle, by ustąpić miejsca czemuś innemu. Zaufaniu. I może z czasem czemuś więcej. Rozległ się komunikat. Szanowni Państwo, rozpoczynamy zniżanie do lądowania w Gdańsku. Agata delikatnie poprawiła Maję na kolanach. Obok niej Bartosz milczał, obserwując ją. Zgasł znak zapięcia pasów. Ludzie wstali. Agata pozostała na miejscu, wkładając Maję do nosidełka. Bartosz wstał i czekał, oferując pomoc z jej torbą. Przyjęła ją. Ich palce się zetknęły. Za rękawem tłum się rozproszył. Agata odwróciła się do Bartosza po raz ostatni. Dziękuję. Za to, że był pan miły, kiedy nie musiał. Bartosz podszedł bliżej. Mogę prosić o pani numer? Agata zawahała się. Przez ułamek sekundy chciała powiedzieć tak, ale wtedy strach znów się pojawił. Nie mogę. Jesteśmy z różnych światów. Pan żyje w salach konferencyjnych, ja w schroniskach. Nie mogę ryzykować, że będę kogoś potrzebować. Nie znowu. Wyglądał, jakby chciał się spierać, ale cofnął się, dając jej przestrzeń. Agata odwróciła się, odchodząc z podniesioną głową. Bartosz stał na środku terminalu, a pasażerowie omijali go jak fale skałę. W dłoni trzymał papierową gwiazdkę. Patrzył, aż zniknęła mu z oczu. I wtedy coś zaskoczyło. Błysk wspomnienia. Miesiące temu impreza charytatywna. Odwiedził schronisko dla kobiet, które sponsorowała jego firma, i zobaczył ją. Agata siedząca z doradcą, z dzieckiem na kolanach, wyglądająca na zagubioną. Widziałem ją wcześniej, szepnął do siebie, i nie stracę jej znowu. Włożył gwiazdkę do kieszeni płaszcza i ruszył w stronę wyjścia. Jeszcze nie wiedział jak, ale zamierzał ją znaleźć. Nie dlatego, że go potrzebowała, ale dlatego, że po raz pierwszy od lat on potrzebował kogoś.
W swoim biurze Bartosz siedział za biurkiem. Umowa na miliardy była podpisana, ale jego myśli były gdzie indziej. Zadzwonił do dyrektora programu pomocy kobietom, który finansowała jego firma. Potrzebuję twojej pomocy. Na pokładzie samolotu do Gdańska była kobieta, na imię jej Agata. Podróżowała z dzieckiem, Mają. Bilet został kupiony przez waszą grupę. 20 minut później przyszła informacja. Agata Krawczyk podróżuje z córką Mają. Cel podróży – Sopot, do kuzynki Katarzyny. Wystarczy, powiedział Bartosz. Nie powiedział nikomu, że wyjeżdża z miasta. Wynajął prosty samochód, ubrał się w dżinsy i bluzę i pojechał do nadmorskiego kurortu. Na siedzeniu pasażera leżała jedna rzecz – gwiazdka origami, nieco większa od pozostałych. Łatwo znalazł park i tam była Agata siedząca na trawie, Maja przed nią, śmiejąca się. Twarz Agaty była łagodniejsza, swobodniejsza. Prawie się odwrócił, bojąc się, że jego obecność ją przestraszy. Ale zanim zdążył, podeszła do niego ruda kobieta. Nie jest pan stąd. Szukam kogoś. Agaty. Pan jest Bartosz? Uniosła brew. Jestem Katarzyna, jej kuzynka. Podał jej gwiazdkę dla Mai. Katarzyna wzięła ją. Ten mężczyzna jechał wiele godzin, żeby cię znaleźć. Mruknęła do siebie, a potem spojrzała na Bartosza. Może jesteś inny. Odeszła, przecinając pole w kierunku Agaty. Gdy rozmawiały, Agata odwróciła głowę. Zobaczyła go. Ich oczy spotkały się na odległość. Nie poruszyła się. Jeszcze nie. Ale nie odwróciła wzroku. Następnego dnia spotkali się ponownie, tym razem przypadkiem na lokalnym targu. Śledziłeś mnie, zmrużyła oczy. Znalazłem cię, bo nie mogłem przestać o tobie myśleć i nie przyjechałem cię ratować, Agato. Przyjechałem, bo za tobą tęsknię. Jej uścisk na Mai się zacieśnił. Dlaczego ktoś taki jak ty miałby tęsknić za kimś takim jak ja? Oczy Bartosza nie drgnęły. Bo sprawiłaś, że poczułem coś, co myślałem, że straciłem. Bo jesteś silna i prawdziwa, a twoja mała dziewczynka uśmiechnęła się do mnie, jakby mi ufała, zanim ja sam nauczyłem się znów ufać. Twarz Agaty złagodniała. Zaczęli się spotykać. Cicho. Spacery po plaży, kawa na ławce w parku. Ale spokój nie trwał długo. Pewnego wieczoru Agata otrzymała SMS-a z nieznanego numeru. Zdjęcie Mai w wózku. Potem kolejna wiadomość. Nie będziesz jej wiecznie przede mną ukrywać. Przyjadę.
Tomasz. Jej ręce drżały, gdy pokazała to Bartoszowi. Chcesz wezwać policję? Technicznie nic jeszcze nie zrobił, ale znam go. Jeśli mówi, że przyjedzie, to przyjedzie. Bartosz sięgnął po telefon. Znam dobrego prawnika. Zadbamy o to, by nigdy więcej się do niej nie zbliżył. Nie chcę być ci nic winna. Nie będziesz. To nie jest przysługa. To coś, na co ty i Maja zasługujecie. Z pomocą prawnika Agata zebrała górę dowodów. Sąd był napięty. Tomasz próbował przedstawić Agatę jako niestabilną. Wtedy Agata zeznawała. Byłam w pułapce, bo się bałam, ale teraz stoję tutaj, walcząc o prawo mojego dziecka do bezpieczeństwa. Z tyłu sali Bartosz patrzył, promieniując cichą dumą. Wyrok zapadł szybko. Tomasz został pozbawiony wszelkich praw rodzicielskich. Kilka tygodni później, na uroczystości w centrum społecznościowym, gdzie Agata była wolontariuszką, stanęła na czele. Długo wierzyłam, że miłość jest niebezpieczna, ale dziś wiem, że prawdziwa miłość nie zamyka w klatce. Ona uwalnia. Bartosz podszedł, trzymając małe pudełko. W środku dziesiątki gwiazdek origami. Podniósł największą, złotą. Napisano na niej: dla naszej przyszłości. Nie ukląkł. Kocham cię, Agato. Nie dlatego, że jesteś idealna, ale dlatego, że walczysz każdego dnia i wciąż się uśmiechasz. Chcę być przy Mai. Dla was obu. Zakryła usta dłonią, a łzy popłynęły jej po policzkach. Potem skinęła głową. Więc zostajemy razem. Rok później złoty zachód słońca kąpał jezioro w świetle. Agata i Bartosz, teraz mąż i żona, spacerowali brzegiem. Maja biegła przed nimi, a wiatr unosił jej papierową gwiazdkę. Miejsce było niewłaściwe, pomyślała Agata, ale serce właściwe. Historia odwagi, uzdrowienia i miłości, która przetrwała. Dziękujemy za dołączenie do nas w tej poruszającej podróży nadziei i nieoczekiwanej miłości. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, przypomniała o cichej mocy życzliwości lub sprawiła, że uwierzyłeś w drugie szanse, jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej emocjonalnych i pokrzepiających opowieści, które przemawiają do ludzkiego ducha. Bo czasami wystarczy niewłaściwe miejsce, by znaleźć właściwe serce. Dziękujemy za oglądanie i do następnego razu miejcie serca otwarte.